Pokażę Ci, jak działają miary domowe w programie. Klikniemy sobie posiłek i zobacz, tutaj każdy produkt ma przypisaną miarę domową. I tutaj tak, możesz tak naprawdę edytować wszystko. Jeżeli chcesz edytować miarę domową i wartość tej miary, to możesz to zrobić albo edytując na przykład ilość łyżek, tutaj w tym przypadku, i wtedy waga Ci się zmienia. Możesz na przykład edytować tutaj w przypadku kiełków rzodkiewki, możemy sobie zmienić na opakowanie i wtedy wszystko również się zmienia. Możesz sobie tutaj zobacz, tutaj samodzielnie sobie możesz potestować albo właśnie podnosić ilość tych miar domowych, albo zmniejszać. I za każdym razem ta wartość miary domowej zmienia się tutaj na tym poziomie. Możesz też edytować tą wartość tej danej miary domowej, jeżeli uznasz, że ta miara jest inna, na przykład w przypadku jakiegoś produktu własnego, to możesz oczywiście również to zrobić i wszystko się zmienia. Zobacz, że miary domowe są tutaj przypisane w ten sposób. Tu masz przypisane miary domowe. Akurat do kiełków rzodkiewki przypisane są dwie miary domowe. Jest to opakowanie oraz łyżka. Ale jeżeli uznasz, że jest jakaś miara domowa niestandardowa, która nie jest przypisana, czyli tutaj mam na myśli nie będzie przeliczana automatycznie, możesz sobie samodzielnie tę miarę domową wybrać i ustalić, że na przykład chcesz jedną garść kiełków rzodkiewki, która waży 30 gramów. I masz też taką możliwość. I wtedy program również to wszystko przeliczy. I tutaj klikając masz informację o tym, jakie są wartości w danym produkcie. Czyli tutaj w tym przypadku w garści kiełków rzodkiewki. Miary domowe możesz także dodawać w dowolny sposób podczas dodawania własnego produktu do bazy. Dodając własny produkt do bazy, przypominam, że robimy to w zakładce produkty. Dodajemy, kliknij dodaj nowy produkt, a następnie edytuj produkt. Ja tutaj w tym przypadku edytuję nazwę mleko 1,5% i zobacz, jak wygląda miara domowa. Mam tutaj przypisaną miarę domową szklankę o wartości 240 gram oraz dodatkową miarę domową, tą pomocniczą, którą również będziesz móc wybrać podczas układania jadłospisu. W tym przypadku mam wybraną łyżkę, która ma 15 gramów i dodam sobie jeszcze jedną na przykład łyżeczkę.
która ma, nie wiem, na przykład 7 gramów. Musisz tam sprawdzić w zależności od tego, jaki produkt, jaką miarę domową do jakiego produktu dodajesz. Mogę sobie również dodać opakowanie takiego mleka, jeżeli chcesz. A następnie zjeżdżasz na dół i klikasz zapisz. Wtedy podczas układania jadłospisu masz taki produkt, który właśnie dodaliśmy. I w ten oto sposób, zobacz, przypisałem sobie tutaj do własnego produktu własne miary domowe.